O każde pieniądze się założę, że nie słyszałeś o tym debiucie, mianowicie tutaj poszło E pięć i Carlsen po prostu odszedł skoczek H pięć, wczoraj partia z Champions Chess Touru. No i cóż, ten wariant nazywa się Partia Angielska, wariant Wielkiego Węża. No i cóż, ja o tym nie słyszałem, ty o tym nie słyszałeś, zdaje się, że Caruana też nie słyszał. Poszło tutaj D cztery, no i Carlsen zagrał D sześć. Powiem wam, że Magnus to jest skaranie boskie dla wszystkich trenerów szachowych. Prowadzisz sobie jak szef zajęcia szachowe, uczysz dzieci, walcz o centrum, rozwijaj lekkie figury, nie stawiaj skoczka na bandzie, zrób roszadę, a później przychodzi ci na kolejne zajęcia taki dzieciak, pokazuje tę partię, no i tłumacz, panie trenerze, dlaczego Magnus w ten sposób zagrał i jest to dobre, a przecież tak grać nie należy. No i właśnie szokujące jest to, że ta pozycja czarnego ma sens. No z tym skoczkiem na H pięć wygląda to skrajnie idiotycznie, no ale te piony centralne białego są tutaj mocno atakowane, no i trzeba naprawdę zachować czujność, żeby nie mieć problemów na samym starcie. Właściwie Caruana powinien tutaj wybić i zagrać jakiś goniec E dwa, no to wtedy oczywiście ten skoczek musi się cofnąć, no i mamy coś w stylu mm, obrony Alechina, no i biały oczywiście ma przewagę w przestrzeni, więc zaraz jakaś roszadka, klasyczna presja po linii E, no i tutaj oczywiście gramy dalej. Natomiast w partii Caruana zdecydował się na posunięcie F cztery. Na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo mocno, no bo przecież czarny tu goniec G siedem grać nie może, bo zaraz tego skoczka straci. Jeszcze dodatkowo to centrum jest takie mocarne, zajęte pionami. Wydaje się, że wszystko ok. Wydaje się, że wszystko ok, ale wcale nie jest ok, ponieważ Magnus ma tutaj ruch goniec H sześć, a nie goniec G siedem. I okazuje się, że tak od boku, ale te figury czarnego naprawdę świetnie wkroczyły do akcji. No teraz ta presja na punkt F cztery jest naprawdę duża. No i w sumie, co by nie mówić, dwie figury wyprowadzone, a po stronie białego zero figur w grze. I teraz, co ciekawe, należało tutaj pójść na żywioł, czyli zagrać skoczek C trzy. No i przykładowo, jeżeli goniec bije F cztery, bo skoczkiem, skoczkiem no to bić za bardzo nie można, bo tutaj wykorzystanie związania, więc bardziej bicie gońcem. No i dochodzi gdzieś do takiej sytuacji. No i tutaj należało iść w długą roszadę, no i są grubsze dymy, naprawdę bardzo złożona pozycja. Natomiast Caruana zdecydował się tutaj na ruch G trzy. Z jednej strony bardzo logiczne, Ustawienie takiego długiego łańcucha pionowego, te piony wzajemnie się wspierają, wygląda to wszystko świetnie. Tylko problem jest taki, że się nie zgadza w tempach, e, czyli tutaj po prostu ten brak rozwoju białego jest zbyt dużym problemem. No i tutaj Magnus brutalnie wybił na E pięć. Pionek odbił na E pięć. E, oczywiście tym pionem odbijać nie można, no bo wybicie na C jeden, a później wybicie na D cztery, więc to byłby klops natychmiastowo. Więc mamy tutaj wybicie na E pięć, no i teraz wybicie na D jeden z następnym skoczek C sześć. I okazuje się, że tutaj te figury czarnego błyskawicznie wkraczają do akcji. Teraz jeszcze będzie grana za chwilę długa roszada, no to wtedy wieża wkracza do gry. Mało tego, po drodze grozi tutaj posunięcie goniec E cztery ze zdobyciem wieży po prostu. Takie, ja wiem, że to takie prymitywne, ale jednak groźba jest groźba. Biały musi się tutaj obronić, a to kosztuje go kolejne cenne posunięcia. No i w partii goniec G dwa, okej, goniec został rozwinięty w dosyć logiczny sposób, tutaj długa roszada. Wybicie na C sześć raczej się tutaj nie opłaci, no bo po raz kolejny ta groźba goniec E cztery się pojawia. No a druga sprawa, że z uwagi na to, że te piony ustawione są po czarnych polach, no to białe pola są osłabione i po tych białych polach goniec z F pięć będzie hasał bardzo swobodnie. No a tutaj tych pionów ze skrzydła hetmańskiego, no to po prostu kompletnie nie ma jak atakować. W związku z tym w partii mamy króle jeden. No bo tutaj oczywiście dosyć problematyczne związanie po linii D było. No i czarny mógłby tutaj nawet coś święcić na F cztery. No i tutaj Magnus zdecydował się na nie najlepsze podejście, ale wystarczająco dobre. Najlepsze byłoby wprowadzenie wszystkich figur do akcji, czyli po prostu zdwojenie się po linii D. No i wtedy oczywiście czarny kompletnie dominuje w tej sytuacji. Natomiast zostało finalnie zagrane skoczek D cztery. To też ma bardzo dużo sensu przecież. Skoczek jest tutaj w centrum szachownicy, grożą po prostu widły na C dwa, no więc skoczek białego musi pójść na A trzy, no a wiadomo, że na A trzy on nie stoi najlepiej. No i teraz czarny zdecydował się na ruch F sześć, czyli tutaj jest to przygotowanie, żeby otworzyć linię E, no i dociskać jeszcze bardziej. Bardzo logiczne podejście mistrza świata w Blitzu, ponieważ jeżeli figury już zostały zaktywizowane, no to trzeba ruszyć pionami, żeby rozbić pozycję przeciwnika, no i żeby te figury rzeczywiście zaatakowały. No bo tutaj większość figur białego no to totalnie w domu, a te, które są rozwinięte, no to są rozwinięte w mierny sposób. No bardzo pasywnie są tutaj ustawione. No i biały zdecydował się na skoczek F trzy, no to Magnus tutaj brutalnie goniec E cztery. E, oczywiście przypominam, że Champions Chess Tour leci do niedzieli, także zapraszam e, dzisiaj w piątek i w sobotę od siedemnastej z Mateuszem Bartlem, arcymistrzem będziemy komentowali, no i wielki finał o dziewiętnastej w niedzielę e, będzie też przez naszą dwójkę komentowany. No dobra, więc tutaj bardzo złośliwe związanko, no więc wieża tutaj musi przejść do defensywy. No i teraz Magnus, prosty chłopak, wybił na F trzy i wybił na E pięć. Nie jest to ogromny zysk, no bo tylko pionek przewagi, ale już jest to fajny profit. Oczywiście tutaj bicie na E pięć nie wchodzi w rachubę, no bo to wiąże się ze stratą figury. No i to jest po prostu koniec tej partii. Natomiast w partii wybicie na H pięć, no i trzeba powiedzieć, że Caruana broni się tutaj naprawdę zaciekle, ponieważ pion w plecy, no ale te piony porozbijane. A, jeszcze z ogłoszeń parafialnych, za tydzień będzie spotkanie z widzami w Katowicach, także turniej przyjaźni polsko-węgierskiej, zapraszam, można się zapisywać, można też przyjść jako kibic, link Wam dam w podwieszonym komentarzu. Bo ostatnio jak było spotkanie, to zapomniałem dać znać się na nagraniu, no i widzowie się oburzali. No dobra, więc wieża D jeden w partii zostało zagrane. No to cóż, Magnus znowu proste, a skuteczne, cyk, kolejna figurka do akcji, no i właściwie presja jest bardzo duża na ten punkt F cztery. No to cóż, Caruana stwierdził, że obronić tego piona z F cztery nie obroni, najlepiej jest kontratakować, więc postanowił tutaj zrobić presję na tego skoczka z D cztery, więc zbić nie można, no bo strata figury. I w partii wieża F pięć, po prostu, żeby tutaj było bicie z szachem, biały wieża F dwa, no to H cztery. Te piony z linii H zdublowane, no więc jest to problem z całą pewnością. No a teraz problem będzie, ale po stronie białego, no bo tego pionka z G trzy łatwo będzie można atakować właśnie z wykorzystaniem linii G. No i teraz Caruana z dwojga złego zdecydował się wybić na E pięć. Wieża odbiła, król ewakuacja. No i teraz faktycznie jest tutaj dosyć kłopotliwe związanie, no zawsze jest dostępne posunięcie C pięć, więc można się tutaj łatwo obronić, no ale najlepiej jest się obronić i zaatakować jednocześnie, tak żeby to przeciwnik miał problem, więc tutaj nastąpiło goniec E trzy. No i Caruana się tutaj aktywizuje, no ale Magnus po prostu wybicie na G trzy I wieża F pięć. Czyli jedyna figura białego, która się tutaj zaktywizowała, no to od razu została spacyfikowana, no i tutaj następuje wymianka. No i jeszcze dodatkowo jakaś presja na pionka G trzy się pojawiła. No to tutaj Caruana nie miał nic mądrzejszego niż wymienić, no i zagrał król E dwa. No i muszę wam powiedzieć, że ta końcówka jest naprawdę bardzo trudna. To jest oczywiście pion więcej po stronie czarnego, więc oczywisty atut, ale król białego jest bardzo aktywny. No i oczywiście skoczkówki przez ten specyficzny ruch skoczka są dosyć trudne, ponieważ łatwo jest przeoczyć jakieś widły, łatwo jest przeoczyć jakiś manewr, stracimy jakiegoś pionka, no i już robi się kłopot, krótko mówiąc. W partii nastąpiło skoczek C sześć. No to właśnie Caruana się aktywizuje, no i atakuje te piony czarnego. No to król Magnusa się aktywizuje, skoczek w partii się wycofał, król E sześć, no i po prostu Caruana tutaj wrócił. No i założenie Amerykanina jest takie, że jak król się wycofa, no to fajnie, powtarzamy tutaj ruchy, no i cyk remisik. Natomiast Magnus to jest gość, który końcówki gra prawie tak dobrze jak Stockfish. No i oczywiście ma świadomość, że najważniejsza jest aktywność. No i tutaj tej aktywności czarnemu królowi brakuje po cofnięciu się na D siedem, więc po co się cofać? No i tutaj Magnus król F pięć, wybicie na C siedem i król G cztery. No to jest niezwykle pouczający moment. No to jest taki slogan, to każdy o tym wie, że aktywność w szachach jest najważniejsza, ale żeby mieć tę odwagę, żeby poświęcić materiał i ruszyć aktywnie, no tego często szachistom brakuje. No i tutaj w partii skoczek B cztery, presja na piona i jeżeli nastąpiłoby A trzy, no to wtedy widły. No i leci pion z B dwa, no i dalej jest to pion przewagi po stronie czarnego, ale już jest całkowicie inna dyskusja, ponieważ król i skoczek czarnego się zaktywizowały, więc to oczywiście profit. Natomiast w partii B trzy, no a tutaj Magnus zbił na A dwa, skoczek D pięć, A pięć, fajnie zablokował tego piona, żeby on nie mógł uciekać. No i teraz skoczek C jeden jest oczywiście grubym problemem. W partii szach, król H trzy, Żeby cały czas tego piona z G trzy atakować. Skoczek F jeden, skoczek C jeden, no i coś takiego, no to oczywiście Magnus bezproblemowo realizuje, ponieważ wybicie na B trzy nastąpi, no a wtedy tego piona z linii A, no to za bardzo się zatrzymać nie da. W partii król F dwa, no ale jak nie z jednej, to z drugiej, więc nastąpił tutaj szach, bicie na G trzy, no i teraz pion z H zasuwa do pola przemiany, no i tutaj Caruana uznał wyższość rywala. Ale to nie był koniec emocji w tym meczu, ponieważ w Champions Chess Tourze mecze są grane czteropartiowo, czyli pierwszy zawodnik, który ugra dwa i pół punkta, no to wygrywa spotkanie. No i Magnus wiele swoich meczy wygrywa w zaledwie trzy partie i na tym etapie było już dwa zero dla Norwega. No i teraz remis mu wystarcza do wygrania w tym meczu. No i Magnus białymi specjalnie wymieniał wszystko, co się da, żeby pójść na końcówkę. Natomiast Caruana zgarnął po drodze parę gońców. No i zauważcie, że w tej otwartej pozycji, no to gońce radzą sobie tutaj wyśmienicie, prawda? E, naprawdę są niesamowicie aktywnie ustawione. E, no i te figury białego gdzieś tam się chowają po kątach, żeby w ogóle móc gdziekolwiek chodzić. No i teraz w partii mamy wybicie na F pięć. Goniec tutaj odbił z atakiem na wieżę, więc wieża musiała się ewakuować. No i teraz goniec musiał odejść, w partii król E dwa. No to cóż, ta wieża stojąc na B osiem za bardzo nic nie zdziała, no więc trzeba ją zaktywizować i teraz Caruana zdecydował się na wieża E osiem, czyli już tutaj następuje zerknięcie na tego króla z E dwa. W partii król F dwa, no to H pięć. Czarny tutaj chce uruchomić swoje piony, no i jednocześnie ta wieża z H cztery, e, trzeba powiedzieć, że ma dosyć mało miejsca, e, więc też jest to, e, jakimś problemikiem. E, biały wieża C cztery, no to nastąpiło goniec D trzy. No widać, że ta wieża nie może sobie znaleźć jakiejś bezpiecznej przystani, e, w tej pozycji. Wieża C jeden, no to tutaj Caruana leci dalej i już zaczyna pachnieć jakimś matem. No a zauważcie, że Carlsen ma zaledwie trzydzieści sekund na zegarze. No i w partii nastąpił błąd. Król F trzy, no i Caruana wjechał na G trzy. I teraz w ogóle goniec E dwa, e, jest tutaj groźba matowa. E, I Magnus nie znalazł obrony, bo obrony nie ma. No trzeba oddawać materiał, no ale to wiadomo, i tak będzie przegrana. E, więc w partii król G cztery, no i teraz szach król H trzy i wieża E cztery. No tutaj piękna dominacja tej pary gońców. Po prostu nie ma dobrej obrony przed goniec G cztery, w partii goniec D jeden, no ale to teraz wybicie I pionek kończy partię, no bo tutaj wchodzi po prostu G cztery mat. Tym sposobem Caruana ukąsił, było dwa jeden, no ale w ostatniej partii tego meczu e, nastąpił remis, no i co za tym idzie, Carlsen wszedł do wielkiego finału, e, do małego finału, w którym zmierzy się z Alirezą. Wielki finał w niedzielę. No dobra, także będzie z całą pewnością bardzo ciekawy meczyk, zapraszam na siedemnastą, no i też zapraszam za tydzień do Katowic. Ja się wybieram, ósmego września będę grał z moją drużyną z Jastrzębia Zdroju Puchar Polski, czyli drużynowe zawody, a sobota, niedziela będzie turniej przyjaźni polsko-węgierskiej, bardzo fajny turniej, dużo arcymistrzów w Katowicach, będzie z kim pograć, Mateusz Bartel zdaje się też ma wpaść, także oczywiście zapraszam. Przede wszystkim zapraszam, żeby zagrać. Każdy może zagrać, nawet jeżeli nigdy nie grałeś w turnieju. Jest otwarty dla wszystkich, a jeżeli zagrać nie możesz z jakichś powodów, to możesz wpaść jako kibic, też z całą pewnością warto. Także do zobaczenia, pa pa.